Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Jarek i zapraszam Was na kolejny materiał. Dzisiaj powracamy do komiksowych polecajek, czyli co warto przeczytać, no bo widzicie, rewolucje ponownie pojawiły się na tapecie. Dlaczego? Ano dlatego, że tak mi się ta seria spodobała i skoro debiutowaliśmy starszymi pozycjami, to myślałem, że polecę z tematem dalej i nabyłem sobie dwa jeszcze wcześniejsze tomy, Rewolucje w kosmosie oraz We mgle. Tutaj warto wspomnieć, że jak widzimy, Jerzy Szyłak, też znana persona na naszym polskim rynku, nie tylko komiksowym, wspólnie z Mateuszem Skutnikiem stworzyła tenże właśnie tytuł, ale i tutaj nie tylko nazwisko Skutnik pojawia się w jednym z rozdziałów. Dlaczego rozdziałów? Zaraz Wam o tym powiem, ale najpierw chciałbym jednak przejść do tej pozycji. Zajrzyjmy w ogóle, jak ona się prezentuje do środka, ale zanim to się stanie, chciałem Wam pokazać, oczywiście standardowo, tak oto została nam przedstawiona okładka, 49 zł tutaj. I te jeszcze mi zostały pozycje, które chciałbym zdobyć. To jest zbiorcze, można kupić. Gorzej z tymi i dostępnością. Zobaczymy, jak to będzie. No i niestety, ale we mgle są dość cienkie, bo zobaczcie sobie sami. Te w kosmosie zdecydowanie nawet dwa razy są większe, jeśli chodzi o objętościowo. No cóż, nie zmienia to faktu, że ta seria, albo może inaczej, ta część z tych, które do tej pory udało mi się przeczytać, zdecydowanie jest najmroczniejsza i brutalna. Miasto. Miasto, które porusza tutaj kwestie trochę takie, bym powiedział, polityczne, a bardziej osoby, które poznajemy, postaci. Tak możemy ich tutaj odbierać. No i pojawia się cyrk. Pojawia się cyrk w mieście, który wydawać by się mogło, że jest zupełnie normalny, ale skrywa naprawdę mroczną historię, mroczny sekret. I ogólnie ta historia jest związana właśnie też tutaj z tym, chyba możemy powiedzieć, miastem. Bardzo fajnie to zostało tutaj przedstawione, klimatycznie. Dodatkowo fajną historię. Dopiero w krótkim czasie, kiedy sobie to przeczytałem, zczaiłem, że tutaj na dole to jest tak jakby kręcony taki film i on sobie, prawda, z każdą stroną idzie. To tak jak w produkcie, który ostatnio się pojawił na naszym rynku, tam właśnie śledziu, fajne takie różne anegdotki miał tak swoje, że tak powiem, dopisywane były jakieś tam właśnie ciekawostki. I tutaj jest taka historia. Bardzo fajny zabieg w tym wypadku, bo Jest bez słów, możemy sobie go sami zobaczyć, interpretować oczywiście. On jest dość prosty i czytelny, ale przyjemny dla oka i jest fajnym urozmaiceniem. Natomiast tutaj mówię, zdecydowanie klimatycznie, lekko wręcz bym powiedział mrocznie, horrorowo. Straszne zdarzenia, które mają miejsce i to, dlaczego mają miejsce, oczywiście zostaje tutaj wyjaśnione. Nie będę wam zdradzał, ale powiem wam szczerze, że naprawdę mi się mega podobało i rewolucje we mgle no, mocno mi przypadły do gustu. Może nawet to są najlepsze, nie tylko najmroczniejsze. No i właśnie rewolucje w kosmosie. Tu jest już troszeczkę inaczej. Warto wspomnieć przede wszystkim, że cena też się zwiększyła z racji na objętość, 69 zł wtedy kosztowało. I istotne jest tutaj to, że mamy historię, chyba powinienem powiedzieć jedną, ale podzieloną na różne scenariusze i tak naprawdę dziejące się obok siebie. Warto właśnie wspomnieć, że w trzecim rozdziale to Szymon Holcman. Jest tutaj oczywiście to <clears throat> taka informacja, odpowiada za scenariusz. No, pozdrawiamy Szymona. Na pewno kojarzycie Kultura Gniewu, prawda? Dlatego też wspomniałem o produkcie między innymi. Ale tutaj, tak jak mówię, fajne motywy związane właśnie z tymi podróżami w kosmosie, fajne nawiązania, które ja bym tutaj się doszukiwał różnych ciekawych rzeczy. To mi się na przykład trochę kojarzy Kontakt, nie wiem, czy kojarzycie taki film z... Jak się nazywała ta aktorka? Na pewno będziecie wiedzieli, ja też bym sobie przypomniał, <clears throat> ale teraz sobie tego nie przypomnę. Chyba nie. Nie, nie przypomnę sobie, ale tak, tam z Matthew McConaughey'em grała ona główną rolę. No nie wiem, ale oglądałem film fajny. I coś też mi się tak troszeczkę tutaj to kojarzy, ten rysunek. No nie będę zdradzał, ale mówię, fajnie to zostało wszystko tutaj przedstawione. Łączy się, mówię, pod koniec w taką jakby całościową właśnie historię, ale tutaj mamy i nawiązanie Titanica też poniekąd możemy tutaj się doszukiwać w tym mocno i dlatego mówię, że gdzieś tam tego typu zabiegi tutaj zostały zastosowane i wyszło to naprawdę bardzo fajnie. No ale mówię, ten finał, kiedy tutaj dowiadujemy się tego wszystkiego i kiedy to się łączy właśnie w taką jedną historię, która daje do myślenia i która nie jest taka do końca jednoznaczna, mimo wszystko na końcu jest ten efekt wow. Efekt wow na pewno cały czas jest, jeżeli chodzi o rysunki. Naprawdę, ja bardzo polubiałem właśnie rewolucję ze względu też na ten styl artystyczny, który prezentuje tutaj Mateusz Skutnik. Z tego też względu może bym śmiało mógł stwierdzić, że jest to najfajniejsze i morfołaki, i blaki przy tym, no niestety, ale mimo wszystko wypadają słabiej. Więc rewolucje naprawdę moja ulubiona seria zdecydowanie. No i będę chciał spróbować zdobyć jeszcze te wcześniejsze tomy. Coś jeszcze mam tam w zanadrzu i wam też pewnie pokażę.
Ale póki co tyle z mojej strony. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego materiału. Kolejne polecajki. Poszliśmy za ciosem po zdobyciu dwóch kolejnych tomów. Także dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego materiału. Oczywiście subskrypcja, jeśli byście chcieli, tutaj gdzieś możecie kliknąć, będzie mi wtedy bardzo, bardzo miło. No i polubcie, udostępnijcie, skomentujcie. I naprawdę rewolucje są świetne i czasami rewolucja jest też potrzebna w różnych słowach tego znaczeniu. Także dziękuję Wam bardzo, trzymajcie się, do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć!